Siemanko ludziska, z tej strony ajgor1514. Dzisiaj nagram poradnik, jak nagrać Minecraft by życiu. Więc zaczynamy. Wchodzimy na operę, raczej jak nie mam opery, to jego przeglądarka też może być. Nie o to mi chodziło. Bip. Szczerość, jak zrobić trolololo. I piszemy Minecraft by życiu. Mamy tu, naciskamy na to pierwsze. I tu pisze Minecraft by Dobra, naciskamy to. I wyświetla nam się ta strona. Jak ty się nie wiedzie, to musisz wyjść. Wyjść stąd i jeszcze raz to nacisnąć. To ci się musi to zainstalować. Więc mama właśnie nie nagrałam odcinka wtedy, bo miałem sobie, nie wiem, czy to mówiłem, ale miałem, ale za to, bo jechałam do sklepu z mamą, mama miała mi kupić nowe słuchawki z mikrofonem. No właśnie, właśnie tu jest tu takie press wait. Naciskam skip ad. No i jak to wiem, że się to wyświetla, ale jak ktoś już, jak jeżeli nikt tego nie pobierał, to się to nie wyświetli. No i tam już będzie po prostu pobierz i już masz pobrane, więc do zobaczenia. Narka.